Wyznaję, że miłość Boga, która wypełnia moje serce, usuwa we mnie wszelki strach. Odrzucam wszelkie formy strachu, ponieważ nie otrzymałem ducha strachu, ale ducha mocy, mądrości i miłości. Ogłaszam, że jestem wolny od uścisku strachu w moim życiu w imię Jezusa. Strach, który paraliżuje potencjał, niszczy wyobraźnię, zabija pewność siebie, podkopuje entuzjazm i zniechęca do podejmowania inicjatywy. Strach, który prowadzi do niepewności i wahania. Strach, który zanika, zmniejsza, osłabia produktywność i pozbawia zdrowia, nigdy więcej nie będzie działał w moim życiu w imieniu Jezusa. Odrzucam strach przed śmiercią, ponieważ jestem duchem, a moje ciało jest tylko kopertą, która mnie zawiera. W Chrystusie mam życie na wieczność, a po zmartwychwstaniu przyoblekę się w chwalebne ciało. Odrzucam strach przed starością, ponieważ wieczny duch życia odmładza mnie w miarę upływu lat. Jak orzeł, każdego dnia odnawiam swoją siłę. Biegam i nigdy się nie męczę. Chodzę i nigdy się nie męczę. I nawet jeśli moje zewnętrzne ciało niszczeje, mój wewnętrzny człowiek odnawia się z dnia na dzień, ponieważ patrzę na rzeczy niewidzialne, a nie na rzeczy widzialne, ponieważ rzeczy widzialne są tymczasowe, podczas gdy rzeczy niewidzialne są wieczne. Odrzucam strach przed krytyką, ponieważ postanawiam podobać się nie człowiekowi, ale Bogu, Chrystusowi, który mnie zaciągnął, który sam odkupił mnie swoją drogocenną krwią. Jeśli Bóg jest za mną, któż stanie przeciwko mnie? Ogłaszam, że Bóg i ja jesteśmy absolutną większością w imieniu Jezusa. Z ufnością odrzucam strach przed biedą i porażką, ponieważ urodziłem się po to, by odnieść sukces. Wiem, że jestem mistrzem od dnia moich narodzin. Spośród 400 milionów plemników wyprodukowanych przez mojego ojca, tylko ja wytrwałem w upale, by spotkać się z jajeczkiem w łonie matki. Jestem mistrzem, ponieważ sam przeżyłem i ukończyłem wyścig w łonie matki. Porażka może być incydentem w moim życiu, ale z pewnością nie jest moim celem w imieniu Jezusa. Z Bogiem dokonam wyczynów, bo to On miażdży moich wrogów. Odrzucam strach przed przyszłością, ponieważ uznaję, że Bóg ma dla mnie wspaniały plan pokoju, a nie nieszczęścia, aby dać mi przyszłość i nadzieję. Odrzucam strach przed chorobą. Odrzucam strach przed utratą tego, co jest dla mnie cenne. Jestem wolny od wszelkich innych form strachu w imię Jezusa. Przez wiarę otrzymuję pewność i odwagę, by stawić czoła wszystkim wyzwaniom życia w imieniu Jezusa.
Wieczność napełnia mnie pewnością siebie jak młody lew. Jego doskonała miłość wygania we mnie strach. Dlatego właśnie wybieram powiększanie tego, co wieczne, a nie okoliczności. Wyszedłem z kręgu moich okoliczności, ponieważ zasiadłem z Chrystusem w niebiańskich miejscach. We wszystkim pokój Chrystusowy, który przewyższa wszelką wiedzę, będzie strzegł mego serca i moich myśli w Chrystusie Jezusie. Ogłaszam, że łaska i szczęście będą mi towarzyszyć przez wszystkie dni mojego życia. I będę mieszkał w domu Pana aż do końca mojej ziemskiej misji. Króluję tutaj na dole z Chrystusem. Amen.